Nowy stary klub, no i dobre przywitanie. Wygraliście spotkanie z KS Legionovią Legionowo 1-0. Czy tak dalej będzie, jeżeli chodzi o te treningi? No i kogo szukacie i jakich rozwiązań spodziewacie się, żeby grać w lidze?
Tak, przede wszystkim jeżeli chodzi o wynik, to wiadomo, że dla wszystkich jest to najmniej istotne na tym etapie przygotowań. Jest to nasz pierwszy sparing, dużo zmian personalnych. Natomiast my już dzisiaj na pewno do końca weekendu, można tak powiedzieć, bo jeszcze jakieś rozmowy trwają, zamkniemy kadrę i już bardzo mocno taką odmłodzoną kadrą względem zeszłego roku będziemy pracować i będziemy starali się w tym sezonie o ten awans w końcu upragniony powalczyć i zdobyć miejsce premiowane awansem. Natomiast naszym celem podstawowym jest rozwijanie młodych chłopców po połączeniu w Polonii, Akademii z pierwszym zespołem. Mamy taką możliwość, żeby ten dopływ młodych chłopców był jeszcze większy niż do tej pory i na tym się skupiamy i na tym ma polegać przede wszystkim nasza praca.
No ja właśnie, bo to zawsze z zespołami, które gdzieś grają wyżej. Rozumiem, że gracie swoją młodzieżą ten, czy będzie tak, że trener będzie miał niejako dokoptywanych zawodników z pierwszej drużyny, żeby musieli grać i to trenerowi niejako problem zrobi.
Nie wiem, czy problem. Dlaczego problem? Jak dobrzy zawodnicy, to nigdy nie jest problem. Zresztą ja długo pracowałem w pierwszym zespole, więc większość chłopców znam i nigdy to nie będzie dla mnie problemem, jeżeli ktoś z nich będzie potrzebował minut, czy będzie potrzebował grać, tak, w danym momencie. Nie powiem, że oni nie będą schodzić w ogóle, bo minąłbym się z prawdą. Natomiast mamy na to plan. Ja też łączę to stanowisko trenera ze stanowiskiem dyrektora Akademii do spraw szkolenia. Także na każdego zawodnika mamy swój plan, szczególnie na tych młodych zawodników, których chcemy z szczególną taką troską i opieką otoczyć. I myślę, że będziemy to robić z głową, tak? Nie ma tutaj takiej zero-jedynkowej odpowiedzi, czy będą schodzić, czy nie będą schodzić, bo myślę, że na wszystko jest czas i miejsce, a my zrobimy tak, żeby to było z korzyścią i dla zawodników pierwszego zespołu, i dla młodych zawodników, i też dla tych zawodników, którzy są starsi i są w drugim zespole, po to, żeby młodzi mieli na co dzień od kogo się uczyć, od kogo zdobywać doświadczenie.
Czyli zapraszamy do śledzenia piątej ligi i miejmy na to, że tym razem Polonia będzie wyżej niż to w ostatnim sezonie.
Tak, zapraszamy wszystkich na nasze mecze, będzie co oglądać.
Dzięki.